Dzień dobry. Piękna Warszawa. trzydzieści dwa stopnie dzisiaj. Pogoda rewelacyjna. Warszawa się non-stop zmienia. Przyjeżdżam tutaj dobre ćwierć wieku. I Warszawa za każdym razem jest troszeczkę inna. Troszkę bardziej rozbudowana, trochę więcej przybyszów w Warszawie. <laughs> Smacznej kawusi, niech wiadomo co, gdzie i kogo zdusi. Spędziłem wczoraj zajebisty wieczór z moimi kolegami. Żeśmy zwiedzili chyba z sześć różnych lokali. Impreza się zakończyła blisko czwartej nad ranem. Pierwszy raz wczoraj w życiu spotkałem w klubie Gogo Hinduskę. Ja nie wiem, czy ich wiara, religia pozwala im na pracę w takich miejscach, aczkolwiek spotkałem bardzo ładną Hinduskę wczoraj. Trochę śmierdziało od niej curry, <laughs> ale, ale, ale dziewczyna po krótkiej rozmowie powiedziała mi, że pracuje tu, gdzie pracuje, bo zbiera pieniądze, aby wyjechać za granicę i żeby studiować. Oczywiście wiadomo, że to nie musiała być prawda, ale coś wam powiem. W dwa tysiące trzynastym roku kupiłem kiedyś Audi A osiem od pewnego Hindusa, który pracował dla koncernu B P. Facet powiedział mi, że u nich w kraju jest bardzo wielka rywalizacja, jeżeli chodzi o wykształcenie. Żyje ich tam ponad jeden miliard. Indie to jest drugi najbardziej spopulowany kraj na świecie. I oczywiście, żeby nie kąpać się w Gangesie, tam gdzie pływają trupy zwierząt oraz ludzi, ludzie ścigają się wręcz, kto będzie miał lepsze wykształcenie, aby mógł wyjechać z tego kraju i osiąść gdzieś za granicą, gdzie jest, gdzie panuje wyższa cywilizacja i nie będą musieli kąpać się w Gangesie. Więc jestem w stanie uwierzyć tej dziewczynie z klubu Gogo, że e, pracuje tam po to, aby zarobić pieniądze, by wyjechać na studia gdzieś do kraju za granicą. W Wielkiej Brytanii na przykład jest bardzo dużo prawników, lekarzy, inżynierów, właśnie Hindusów, ponieważ Wielka Brytania, jak ich ściągała do siebie w latach siedemdziesiątych, no to wybierali sobie takie najlepsze kąski, aby ci ludzie mieli od razu fajną pracę i żeby żyło im się po prostu lepiej. Także Warszawa jest rewelacyjnym miastem. Ja mam bardzo duży sentyment do Warszawy. Ja nawet zanoszę się z takim planem, aby do Warszawy się przeprowadzić. Oczywiście nie teraz, może na drugi sezon. Prowadzę swój gabinet, jestem dobry w tym, co robię, a tutaj miałbym szersze pole do popisu. Oczywiście miałbym też więcej walki z konkurencją, ale ja lubię konkurencję, bo konkurencja jest czymś zdrowym. Uważam, i coś takiego miałoby sens w przyszłości jak najbardziej.
Także Warszawa na plus. Fajny wczoraj był wieczór. Spędziłem czas z moimi przyjaciółmi. Kolega przyleciał z Kanady, którego nie widziałem cztery lata. I, i bardzo fajnie, że, że on tu teraz jest i też ma zamiar się przeprowadzić na jakiś dłuższy czas z rodziną właśnie do Warszawy. No, pomysł zajebisty, yy, więc może ja też tutaj zawitam na dłużej. Czemu nie? Zresztą Warszawa to kawał historii. <laughs> Niekoniecznie z happy endem, ale lubię to miasto. Lubię te lokale, lubię ten klimat. Czemu nie? Pozdrawiam wszystkich, miłego dnia.